Ostatnio odbył się event wakacyjny na największym serwerze anarchii w Polsce. I wraz z tym wydarzeniem zostały dodane dwa przedmioty specjalne. Jeden z nich to Excalibur, który ma zdolność ulepszenia się do jedynego na serwerze Sharpnessa 7 po pokonaniu 1000 graczy. I spróbujemy zrobić go na najlepszy na całym serwerze. A drugi to rozgotowana kukurydza, która wystrzeliwuje magiczny pocisk niszczący zbroję oraz zadaje obrażenia w miejscu wybuchu. Oba te przedmioty są do zdobycia w skrzyni skarbów, ale nie może być za łatwo, dlatego jest pewne utrudnienie. Mam dwa wyzwania związane z owym eventem i warunkiem otrzymania potrzebnych artefaktów jest wykonanie zadań w jak najkrótszym czasie. Również będzie opening za ponad 400 zł, więc warto oglądać do końca, żeby zobaczyć, jaki potężny drop mi wyleciał. Tutaj macie wygranego z ostatniego odcinka, a jeśli chcesz zdobyć też eventowy przedmiot, zostaw szybko polubienie, subskrypcję oraz w komentarzu napisz swój nick wraz z hasłem, który jest ukryty gdzieś w materiale. Ja już nie przedłużam i miłego oglądania.
Tak jak widzowie mówiłem, jest event wielkanocny i widzowie tutaj do zdobycia są potężne widzowie przedmioty, ale żeby nie było widzowie za łatwo, oczywiście też tutaj pokażę widzowie, jak działa widzowie strefa eventowa i tak naprawdę wszystko co potrzebujecie wiedzieć o evencie, jeśli kogoś ominął, również będzie opening widzowie za kilkaset złotych, więc naprawdę to naprawdę widzowie warto oglądać do końca, gdzieś jest tutaj hasełko. Ale dobra, żeby nie było za łatwo, tak po prostu mógłbym sobie kupić z ringa tak naprawdę widzowie te itemy i z bani. Musimy wykonać wyzwanko. Widzę, pierwszym wyzwankiem będzie znalezienie wszystkich piłek plażowych, które są umieszczone w losowych miejscach na całym widzowie serwerze. Po zdobyciu ich wszystkich otrzymujemy nagrodę, a ja będę miał możliwość zakupienia jednego z dwóch przedmiotów eventowych. Sklep, o tam jest strefa. Wymiana zwojów. Strefa wakacyjna żółta, zielona oczywiście. Nie posiadasz wymaganych przedmiotów. To blok arbuza? Aha. Dobra, widzowie, elegancko ficik sieci. Z doświadczenia wiem, jeśli pamiętacie, dobra, pewnie dużo osób nie oglądało, ale na live'ie, który był poprzednio, w sensie na poprzedniej evencie, poszedłem sobie na strefę, na wstecie, a na dwójce full. I nie spodziewałem się, że dobra, itemów nie tracę, ale przecież banie się zużywa i straciłem sobie tak o banie poziomu drugiego za ponad 35 tysięcy, więc drugi raz nie powielę tego błędu i po prostu tak jak wszyscy normalni był deteksowym tego. Mieczyk 40%, jakiś tam otrucie przeciwnika, byle jaki. Siema Maćki, to po prostu, żeby też za szybko widzowie, też no, nie będę brał widzowie jakichś 52, nie to jest wcale, że nie mam takich mieczy niestety, bo jestem biedny, no ale... Dobra, widzowie, skąd ja mam wziąć arbuza? Dwa, ja, Ale oddawać mi te arbuzy, ej, proszę, proszę, dobra, kupimy sobie troszeczkę więcej, dobra, widzowie, że widzę, że arbuzy cały czas są tanie. Siema, panienki. Dobra, widzowie, panienki z okienka, widzowie. Tu, widzowie, jest pierwszy oponent. To we mnie strzela, o ty farfoclu. Aha, łatwo. Dobra, widzowie, musimy zdobyć, dobra, bo ja troszeczkę zawiodłem się, dobra, 7 kill, ej, tu jest prezent, muszę ty mnie zaprowadzić, bo wiem, że potworek wrzucił taki odcineczek, ale co ja mówię, za watch time'u będę nabijał, nie no, żartuję, obejrzałem już, ale no drugi raz nie można, co nie? Bo by za dużo zarobił wtedy.
<laughs> O! Prowadź dalej, kolego. Ale ja czuję, że Dragon to dobra morda i on wszystkie na pamięć zna. Nie wiem, czemu zna wszystkie na pamięć, ale ja pierdzielę, ja już bym się pomotał, naprawdę. Chłopie, czy ty naprawdę znasz wszystkie na pamięć piłki? Naprawdę, raczej każdy to nagra. Pewnie więcej osób to nagrało. Ja pierdzielę, a co dostanę? Jakiś chociaż klucz do epickiej, czy coś? Czy nie wiem, co, już więcej zapomniałeś, majster? Ludzi to tyle, że ja pierdzielę. A bez kitu to 5 obrażeń, jakiś faraon zmartwychwstał. Ty, faraon! A ja tu się pierdzielę w tańcu, widzowie. Wygrałem już? Nie, gdzie jest ten faraon? Ty, gdzie jest ten faraon? Jaka heca, dlatego tu wszyscy spadają. Dobra, widzowie, 3 obrażenia mam, zarąbiście. Dobra, widzowie, mam 5 piłek ogólnie. Fajnie, jakby Dragon mi pokazał resztę, tylko no obecnie to jest taka, widzowie, patola, że... Dobra, widzowie, mu pania padła, więc widzowie fajnie ogólnie, dobra. Kilek jest kolejny, nie wiem, siódmy, coś takiego, niech będzie. Siódmy, ósmy, niech będzie. No kurde, no się nie da wejść, widzowie, naprawdę. Ja chyba pierdzielę, nie no, widzowie, to jest tragedia z tym bossem. Czy tu się nie da wejść, naprawdę nie ma jakiejś innej, widzowie, metody, jakiegoś innego buga? Elytrą może jakby się latało. Dobra, ja widzę, gdzie ja jestem w ogóle. Nie ty, ty nie jesteś piaskowym faraonem. Dobra, a możesz mi dać tego? Zabił faraona, aha. No i co teraz? Kij mi w dupę? Nic nie dostałem? Zostałeś rzucony siekierą Grincha. O, widzowie, o ja, ale jak napaleni, widzowie, jak napaleni. Widzowie, napaleni, widzowie, będą mnie nawalać siekierą Grincha, widzowie, bo muszą zabić twórcę, widzowie. A to nie mogę użyć pereł. To czemu się dwie perły zmarnował, jak raz rzuciłem? Są, widzowie, jakieś jaja? I każdy będzie, widzowie, bił. Kurde, to ja jestem nagle tym faraonem może. Ej, to może ja jestem tym faraonem, może nie zobaczyłem, że zostałem mianowany na jakiegoś faraona czy coś. Ty, może tak jest, widzowie, może tak jest w sumie, no. No, zabiłem, no i gnoju, leż tam psie. Znaczy co? Jaki psie? Znaczy co? Ja nic tak nie powiedziałem, widzowie. Ale widzowie, no po prostu nie chcę dać widzowie satysfakcji czy tego. No i widzowie, eleczka, widzowie, eleczka. O, widzę, kolejna piłeczka. Pan Matrix im pomógł. Widzowie, elo, elo. Dobra, widzowie, zobaczymy, czy może jeszcze jakieś zna. Widzowie, bez pomocy, widzowie, o, zróbmy, widzowie, taki challenge właśnie, widzowie, że bez pomocy YouTube'a, materiału, zdobędźmy, widzowie, wszystkie piłeczki. Oczywiście przy pomocy widzów, no bo sam nie będę po całej mapie, jak nie powiem kto latał, co nie. Hej. Masz kolejne piłeczki, czy tu już biegasz tak o, po prostu? Dobra, i znaleźliśmy kolejnego, widzę, pomagiera. Coral Panda. Zapytał się, czy szukam piłek. Tak o z dupy, co nie? Dziwne trochę, ale dobra. No i powiedział, że wiedzie są piłeczki, więc no pewnie nie wiem, które, widzowie, mam już jakby odhaczone. A, takie jaja, dobra. A, już znalazłem tą piłkę plażową, ja pierdzielę, naprawdę tyle zachodu i piłkę mam już? Okej, dobra, dobra, to się mogło dobra, ta ciężka nie była, ale jak zwykle nie zwróciłem uwagi, że ona tam jest. No ale jak zwykle, dobra, tu gdzieś też pewnie jest ukryta. O, dobra, ósemeczka, ósemeczka, dobra, jakieś kolejne obiekt najwięcej tutaj było, bo mi się nie chce <laughs> chodzić po tej strefie i szukać. Co tu kolejna jakaś? Nie, nie, dobra. A się gdzieś tutaj po tych domkach one będą poukrywane pewnie, no właśnie. A jak nie, to jeszcze będę chodził tego, dobra, dziewiąta, dziewiąta.
Okej, dobra. Ej, 10 mam nagle, jo? A dobra, pisałem 9, dobra. No think, no think. Dobra, jeszcze 5 piłeczek, proszę. Pozdrowisz. Pozdrawiam, Coral Panda 5207, Kubu Master Pro, pozdrawiam, pozdrawiam. U, dobra, dobra, 11 piłeczka, piłeczka. 11 tego. Ja pierdzielę, naprawdę, widzowie, że takie kaleki tutaj są, widzowie. No, naprawdę, chłopy, widzowie, będą fokusować tylko dlatego, widzę, że mam tą rangę twórca i chcą, widzowie, sobie ego dowartościować. Ja pierdzielę, widzowie, to jest naprawdę, widzowie. Uff, to już myślałem, że ten Steve'ek mnie klepnie. Dobra, widzowie, uwaga, dobra, 13 piłeczka, widzowie, 13 piłeczka. Siema, siema. I jeszcze jedna, widzowie, jeszcze jedna. Dobra, jeszcze jedna. No, dobra, ten hamster to dobra morda, ten hamster, kurde, ograł tamtego X Pawelokosa, nie wiem, jaki miał nick, kurde, ale chłop ma takie nudne życie.
A nie, a już myślałem, że wskoczę. O, jest piłka, kolejna piłka znaleziona, kordy 79 minus
Sorry, ale musiałem się tym potworkiem posłużyć, no bo samym już tej jednej nie wyrobisz. Dobra, widzowie, odblokowałem wszystkie piłki i co dostałem za nagrodę w ogóle? Halo? Jakaś nagroda? Tu widzę ostatnio, bo ostatnio na spawnie. Dobra, widzowie, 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 szybka akcja, widzowie, bo zobaczyłem, że ktoś wystawi, widzowie, Excalibura, widzowie, za 260, widzowie, tysięcy. Widzowie, wszystko jest z nim w porządku, dodatkowe obrażenia 12, tak, widzowie. Dobra, widzowie, i kupiliśmy, dobra, widzowie, mamy Excalibur, widzowie, za 260 tysięcy. Podejrzewam, że taniej go, widzowie, tak naprawdę, no, nie wyłapie. Przez tak naprawdę 4 dni otrzymał cenę ciągle minimum 300 tysięcy, tak jak widzieliście, ludzie powystawiali za 260 tysięcy, one wszystkie zeszły, dosłownie 4 takie w tej cenie zeszły. Najważniejsze, widzowie, to, że musimy, widzowie, ulepszyć Excalibura, widzowie, tak, widzowie, chcę ulepszyć Excalibura, widzowie, na jakiś fajny, widzowie, procent. Dobra, nie ukrywamy, widzowie, że tak jak wiecie, albo i nie wiecie, widzowie, ja szczęścia nie mam totalnie, a to totalnie do czarowań, do skrzynek, ja do niczego nie mam, że farta, jeśli chodzi o Minecraft tak naprawdę. 22, 3, proszę, widzowie, jakieś 30, 40% widzowie, nie, nie, najpierw 52, widzę, 52% widzowie, taki Excalibur, widzowie, ja jestem ustawiony do końca życia. Pewnie zmarnuję znowu dwa staki zaczarowań. I taniej pewnie by mi wyszło sprzedać te dwa staki zaczarowań i kupić po prostu droższy miecz z rynku zaczarowany na jakiś fajny procent. Ale dobra, widzowie, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak jak nieraz wam mówię na tych odcinkach, gdzie czaruję, że wreszcie kiedyś, widzowie, nastanie ten dzień, gdzie, widzowie, będę miał, widzowie, jakiś fajny procent.
Ale to widzowie nie nastanie dzisiaj. Uwaga widzowie, widzicie 21, 8, 38%, okej widzowie, zostawiamy, czy idziemy dalej? Nie, chyba zostawię, chyba na razie zostawię jakoś, kurczę, no nie czuję się na mocach, żeby zrobić go troszeczkę lepiej. Więc dobra, Excalibur widzowie 38%, okej, niech na razie się tam widzowie kisi w moim ładnym enderchestie. Dobra, widzowie, ale co tam jeszcze brakowało? Za 290 tysięcy już najtańsza. Nie zapominajcie, widzowie, za chwilę będzie opening, widzowie, więc warto oglądać naprawdę do końca. Drugim wyzwaniem będzie, że muszę pokonać 50 potworów pustelnych na strefie eventowej, żeby odblokować kukurydzę. Dobra, widzowie, więc lecimy z tym wyzwaniem szybko. Ja myślę, że to widzę szybko naprawdę. Uważam, że te widzowie wyzwanko... Jak nie wysiadam? Przecież mam arbuza. A ja mam kaktusa. Dobra, widzowie, no to co, odliczamy wam gdzieś tam licznik, no bo nie będę ciągle jakby pokazywał, no bez sensu tak będzie. Więc widzę, tu będziecie mieć licznik mniej więcej ile tego, dobra widzowie. Dobra widzowie, jeden, dobra, czekaj. No dobra, tego to nie wiem, czy zaliczyło. Dobra widzowie, drugi będzie, dobra. Drugi, ale dobra, jednak nie będzie takie łatwe, bo dużo osób zabija ich przed moimi oczami tak naprawdę. Dobra, zrespił się akurat na tego, na moich oczach, dobra. Trzy widzowie, trzy, zostaw mi go, dobra, mój. Najgorsze jest to, że jak ludzie widzą tą rangę twórcy, to oni za mną biegną. Oni nagle, pięciu stoi obok siebie, nagle wszyscy za mną, co nie rura. Mi kradą potem tego. Szkoda, że nie da się ukryć rangi. O, to było fajne, dobra. Dobra, moje, haha. No sorry, Jezus, nie bij mnie, o. Dobra, czwarty, czwarty, dobra. Dobra, widzowie, tu jest kolejny, dobra. O, pradawny zwój plus 2 nawet. Jak ja widzowie nie szanuję tych, którzy widzowie hancą po prostu, bo mają tą rangę twórca. Oni widzą rangę twórcy i sobie im odpierdziela, co nie? Oni widzą widzowie rangę twórca i im odpierdziela. Dobra, widzowie. Dobra, piąty. Ej, ty kurde, ej, ile tych zwoi widzowie leci. Dobra, kolejny widzowie. Dobra. A ten widzowie jakiś tytus czy coś tam, a widzowie ma nudne życie. Naprawdę widzowie też smutne, no ale dobra widzowie, no tu cóż powiedzieć, tacy ludzie też są, dobra. 10. widzowie, więc okej, teraz idzie też troszeczkę widzowie, szybciej można by powiedzieć. Dobra widzowie, są tutaj dwa potwory, ale już jednego mi widzowie kradnie. A dobra, ten jest mój. Ten jest mój, widzowie, tutaj są jakieś kule, ja nie wiem co są, ale to są widzowie potwory, więc ja sobie ich poklepię. O, tu są widzowie coś ten. Ty, jacyś kurde lepsi tacy, dobra widzę, ich też bijemy. Ci też dajmy się liczą widzowie. Dobra widzowie, walimy ich, walimy ich, dobra, zabijemy jakieś, nie wiem, 12, 13, coś takiego. No ale widzowie, no jest wesoło, dobra, 13. Ty, ale kurde, ej, te zombie to są jakieś takie potężniejsze. Ale dobra, może lepszy drop widzę przez to, że są potężniejsze widzowie. Tak może, tak mi się przynajmniej wydaje, ale one mnie po biją też o wiele. Ale dobra widzowie, mój widzowie piękny mieczyk, dobra widzowie, elegancko. Dobra, gdzieś 13 i będzie. Dobra, ej, jakiś fajny ten, fajną miejscówkę znalazłem. Trochę biją, ale damy radę, sobie tak przynajmniej tutaj po farmie. Dobra, kolejny widzowie. O, widzowie, kolejny, pyk. Kolejny. Ci co za łódkę mają, majstry. O, widzowie, szkielecik for me. Piękniutki. Ranga twórcza i tego. I kurde, no napalony jak nie wiem.
A, pokonałem mój. Przed chwilą tutaj był jeden, widzowie, jeden był, on mi dał go. Mi się nie chce robić tego wyzwania. Nudne, znaczy to nie jest nudne może. Dobra, mój. Ale to jest tak, kurde, czasochłonne przez tych ludzi, którzy mi... Jest, naprawdę, gdyby ludzie mi dawali, w sensie, a nie mówię, że mają mi dać, jakby pokonać tego potwora, co nie, mogę sam sobie go pokonać, a gdyby oni mi nie utrudniali, gdyby nie latali za mnie, widzowie, jak kurde z tego, jak widzowie z, nie powiem co, ze sraczką, nie, jak to nazwać, widzowie. No ale tragedia, widzę, naprawdę tragedia. Mi go zabrał. O, moi widzowie, co wy tam? Dobra, o i dwa zwoje, widzowie, jeszcze for me. O, dał mi kolega? Dzięki. Dzięki, panie kolega. O, ha. A, mój. No widzowie, o, dobra, widzowie, mój, proszę, zostaw mi go, błagam, zostawcie mi go, proszę, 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 dobra. A, dzięki, dzięki, dobra, już się będę podkradał może, co? A, kolejny mój, szkieleton. A, łatwiutko. A, mój. Dobra, elegancja. Tu jest jakiś. <laughs> Haha, znowu widzowie. Ale jestem, widzowie, zarąbisty w podkiszaniu, widzowie, tych. Bo jak już tu jestem, to ci wezmę zombiaczka, okej? Maj, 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 maj. Aha. Ha, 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 ha. Uhu. Ty, tu jest ta kula daje fulla, a za 2 minutki to ja tu czekam wtedy. A co, ja muszę te serce nawalać? Ja chcę tych bossów, ja mam walone w te serce. Dobra, a gdzie są te bossy? O co tu chodzi? Chodźcie, chodźcie, ja się nimi zajmę. Jak tu chodzi, żeby serce bić, to tego. Nie ma problemu, ja się zajmę tymi tam. Dobra, jeden. Nie ma problemu, mordki. Dobra, tego ja biorę na siebie. Dobra, widzowie. Dobra, 10 jednym uderzeniu to w sumie nie tak tego, nie tak mało, dobra. Jeden, kolejny. No proszę, respcie się, widzowie, respcie się więcej, dobra. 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 Dobra, pradawny swój, widzowie, dwa. Jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Dobra, gdzie są te tego, gdzie są te widzowie? O, dobra, tu jest, widzowie, normalny. Tego szybko, widzowie, pacnę, też się liczy, widzowie, przecież. Do konkurencji, dobra, tutaj nie będziemy mu kradli. O, tutaj, widzowie, o pierdziele, ile ich jest? Już koniec? Bo to trwało tyle samo. Dobra, widzowie, ale no nie, no na pewno już mam około 40 na pewno, widzowie, 40 na pewno. O, widzowie, na przykład tutaj jest jeden. Połowę, tutaj damy radę na chillu. O, unicestwiłem chyba. Dobra, widzowie, ostatni w sumie, bo tak muszę czekać, więc niech będzie jeszcze jeden do kolekcji na koniec. Widzowie, z ręką na sercu przyrzekam, że to nie było ustawione i naprawdę chciałem iść podliczyć i przy montażu wyszło, że równo, gdzie powiedziałem, że to jest ostatni, dosłownie, to jest ostatni 50. pokonany, widzowie, potwór. Więc jestem w szoku, że tak idealnie się złożyło, a tak jak widzowie widzicie, zadanie wykonane, więc możemy zakupić lunetę. Dobra, widzowie, luneta kupiona od widza, tak naprawdę wytargowałem ją za 50 tysięcy równo, więc myślę, że spoczko oferta. Taniej nie mogłem znaleźć. No i co, widzowie? Teraz możemy się tak naprawdę wziąć, widzowie, za opening, ale przed opening, widzowie, dwa szybkie doneciki. No fajnego. Uuu, lu, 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 lu.
Dziękuję, panie kolego. No i to rozumiem, to ja rozumiem. Dobra, widzowie, Andrzej ma standardowo, widzowie, donate'a, no bo widzowie, co to mógł być za odcineczek, widzowie, gdzie Andrzej, widzowie, nie daje donate'a, widzowie. O, widzowie, 19 zaczarowań, widzowie, 5 serduszek, 6 serduszek, widzowie, o, jednak, widzowie, 70 serduszek. Dzięki bardzo, Andrzej. Andrzej to taka, widzowie, morda, że to, widzowie, się naprawdę, naprawdę, widzowie, w głowie nie mieści. Oczywiście, widzowie, przedłużyłem sobie od razu tylko pecika, widzowie, bo mam go do 26, więc widzowie, przedłużymy sobie. Wiem, że mógłbym sprzedać to niby, o, przedłużyłem sobie, widzowie, do 9 września i zostałem się go nie sprzedać. Dobra, dobra, ale po co ci ta zaczarowanka? Widzę, ponieważ kupiłem drugi Excalibur, dokładnie tak, tu był ten, co ostatnio enchantowaliśmy. Widzowie, tu jest drugi, kupiłem go za 200 tysięcy od widza na rynku, pod zarobek, po prostu pod czysty zarobek, po evencie on będzie o wiele droższy, więc widzowie, spróbujmy go zenchantować, no bo te 38% na razie mi szkoda, wiem, że to nic nie wiadomo ile, ale widzowie, tak czy siak, może, widzowie, wypaść coś lepszego, widzowie, proszę, widzowie, o jakiś procent, naprawdę, widzowie, nigdy w życiu mi nie wypadło powyżej 39%, jeśli pamiętacie, widzowie, odcineczek, naprawdę, powyżej 39 nigdy, o dobra, to 30%, ale nie, no 30% to jest tak naprawdę nic dosłownie, nie no, widzowie, proszę jakiś procent, naprawdę, ja nie oczekuję nie wiadomo ile, ale jakby wypadło takie 45%, to widzę by było mega, ale ja się na to nie liczę, bo niektórzy mi opowiadali, że otwierali dwa szalkery, znaczy, że używali dwa szalkery, widzowie, zaczarowań, najlepszy na przykład 42%, więc nie ukrywajmy się, każdy wie, że nie wypadnie nam nic powyżej 30%. Każdy o tym doskonale wie, widzowie, o 13, 7, 6, 12, 17, 9, 8, minus 7, minus 5, 6, 22, 11, minus 6, ostatnie 0. O, ale fajne, widzowie, 0%. O je, widzowie, o je. Fajnie, fajnie. O, witam, witam, widzowie, jesteśmy sobie, widzowie, jest piękny evencik, tak jeszcze trwa, wróciłem akurat z wyjazdu, nie wiem, ile jeszcze będzie trwało, bo 4 dni jak zwykle, zawsze mam taki, widzowie, niefart, że jak jest event, dosłownie, był Wielkanocny, wyjechałem do domu rodzinnego, nie było mi tak naprawdę prawie na całym, byłem tam dosłownie na dwa ostatnie dni. Dzień dziecka, w ogóle tak naprawdę tylko na laptopie snapiłem rynek, mnie to pominęło. Tutaj wakacyjny akurat wystartował w tym momencie, jak musiałem wrócić też do domu rodzinnego, więc tak naprawdę farta do eventu to tak naprawdę ostatni, na jakim evencie ja byłem. Szczerze powiedziawszy, to był Halloweenowy, tak, na Halloweenowy to faktycznie byłem w mieszkaniu, więc śmiesznie. Dobra. Tak jak mówię, widzowie, zrobimy sobie opening, to bo musimy zdobyć. Tak jak widzicie, parawany mam, parawany są strasznie, a to strasznie tanie. Obecnie najtańszy Excalibur kosztuje, widzowie, 270 tysięcy, więc troszeczkę staniał, całe szczęście, bo jak go nie trafiłem, to będziemy musieli go kupić. Bo chcemy go, widzowie, za chwilę powiem, no a jak zrobimy opening, to wam powiem, widzowie, co. Więc dajcie, widzowie, łapkę w górę, żeby ten, widzowie, drop oddał, bo jak nie odda, no naprawdę, naprawdę będzie, widzowie, ciężko, bo tak jak wiecie, no ja mam serię, gdzie muszę zdobyć wszystkie eventowe przedmioty i ja będę tego podtrzymywał tak naprawdę do końca tego trybu.
Nie, że tego, że nie, że nagle nagrałem odcinek, że zdobyłem wszystkie itemy i już nie muszę zdobywać. Nie, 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 widzowie. Każdy nowy eventowy przedmiot, widzowie, będzie trafiał do tego, widzowie, szalkera specjalnego, więc tutaj trzy kolejne tak naprawdę parawan, kukurydzę i Excalibur, widzowie, wyląduje do tego oto szalkera, więc te sety dwójki wywaliłem, bo to nie jest eventowy. Dobra, więc tak jak mówię, 11 kluczyków przygotowanych, 10 kupiłem, jeden standardowo, no kto mógł jak nie inny dać, widzowie, Andrzej mi dał jeden kluczyk, w ogóle wyłapał chłop za 15 tysięcy, za 15 tysięcy sobie wyłapał pierwszego dnia eventu taki kluczyk, więc no zaoszczędził tak naprawdę 40 tysięcy, no i tak mi w sumie to dał, więc zainwestował w Dreibona, o tak by to nazwać. Dobra, ale widzowie, otwórzmy pierwszą skrzynkę, widzowie. I pierwsza skrzynka daje, widzowie, nam gówno. Co to kurde jest? Nie, no dobra. Dobra, ale dobra. To dopiero pierwszy kluczyk. W ogóle ten pet rozdymek, czy on w ogóle jest coś warty i czy on będzie warty po evencie? To jest bardzo, bardzo, widzowie, ważna kwestia. Czekajcie, widzowie, szybko. Ile kosztuje obecnie taki najtańszy pecik? No chyba jakoś rewelacyjnie dużo, nie? 14 tysięcy. Dobra, widzowie, lecimy. Proszę, widzowie, o Excalibura, widzowie, czy jak to tam się zwie. No, anarchiczny kill-off to nie jest drop, z którego bym się cieszył z tej skrzynki. Jakby wypadał na przykład z epickiej, okej, jak najbardziej. Ale widzowie, nie no, jak to nie wypadnie na 11 skrzynek ani jedna elytra, ani chociaż rozgotowana kukurydza, chociaż to nie jest jakiś nie wiadomo jaki item, on kosztuje za 60 tysięcy, można go wyrwać. No to widzowie, ja się załamię, naprawdę, widzowie, ja się załamię, więc proszę, widzowie, elytra albo widzowie sakiewka, 32 serduszka. No widzowie, 32 serduszka tak naprawdę od razu, widzowie, na peta zmarnujemy. Mam 25 sierpnia cukiereczka, no tego nie potrzebuję, widzowie, jak naprawdę nie wypadnie ani jeden dobry item, na który mogę zarobić, naprawdę, widzowie, będzie ciężko, no nie, widzowie, już mogło te 15 tysięcy wylecieć, po co mi te zaczarowania? Znaczy dobra, przyda się za chwilę do czegoś, co... Dobra, nie, jednak ta, widzowie, szczęśliwa siódemka nie oddaje. Zobaczmy, widzowie, czy jednak ta jedynka odda, no bo, no widzowie, proszę, błagam, widzowie. Dobra, otwórzmy może, widzowie, bez animacji, co? Tego nie było. <clears throat> Jesteśmy, widzowie, teraz za połową, widzowie, jesteśmy za połową. Proszę, daj mi losie wreszcie farta. No dobra, 10 tysięcy to nie jest jakiś rewelacyjny wynik. No nie, widzowie, nie da się zarobić tych skrzynek. Aaaa, widzowie, widzowie. No już nie liczę, że ta sakiewka wypadnie, ale nigdy mi, widzowie, nic chyba cennego nie wypadło. Kiedyś na boksie kosa. Nie no proszę, widzowie, poszczęć się losie wreszcie, błagam cię. Przecież mam rangę twórca, halo. O, dobra, anarchiczna klata poziomu drugiego, no jest to lepsze niż kilof na pewno, bo obecnie ile taka kosztuje, sprzedamy sobie od razu tak naprawdę. Widzowie, proszę, o, proszę, jakby sakiewka wypadła, to nie wiem, walę, walę.
Po co mi te kilofy, widzowie? No, czy ja mam, czy jest jakiś tego? Jakiś kurde, będę, już nawet się wysłowić nie mogę. Dobra, widzowie, no jakieś ciężkie są te H, no widzowie, no nie podoba mi się to. No kurde, 3 kilofy anarchiczne? Nie no, widzowie, proszę, błagam, daj mi tą sakiewkę, albo ten Excalibur, sakiewkę daj, bo to jest najdroższe tak naprawdę, ale Excalibur albo tą kukurydzę, żeby nie musiał kupować, co nie? A to jest obrażenia, nie wampiryzm. Dobra, proszę, błagam, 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 błagam. Paranoja, widzowie, paranoja. No ostatnie widzowie dwa, no już się nie łudzę tak naprawdę, że coś trafię. No niestety widzowie, ja nie, no dobra. Naprawdę nawet ten, myślałem, że ten chociaż ten pet wypadnie, co nie? No dobra, widzowie, to ostatnia skrzynka i szczerze, jakoś nie podobają mi się widzowie. Kiedy mi wreszcie widzowie... Widzowie, mam kurde rangę twórca, to ja myślałem, że będą jakiś drop powiększony. Teraz macie obalone, nie, to nic mi nie zmieniło tak naprawdę. Nigdy chyba nie będę miał dobrego dropu, widzowie. Ostatnia skrzynka, dobra, szczerze, wszyscy wiemy, widzowie, wszyscy wiemy, że tutaj nic nie wypadnie. Dosłownie będzie najgorsze gówno. No ale nadzieja umiera ostatnia, więc widzowie, no cóż mogę rzec, cóż mogę rzec. I wypadł. <laughs> Dobra, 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 dobra. Oj tak, dobra. Jest to trzeci najdroższy item skrzynki, jakby nie patrząc po Excaliburze i sakiewce. Jest to elytra, dobra widzowie, jest, jest, dziękuję, dziękuję, na koniec chociaż, dobra, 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 dobra. Ile kosztuje obecnie najtańsza? 169 tysięcy, no i fajnie. Dobra, dobra widzowie, tak jak widzicie, postanowiłem, że event się powoli kończy, ja wyjeżdżam tak naprawdę, no mi tak naprawdę event pewnie cały ominie, bo tak naprawdę do końca tygodnia mnie nie ma, a obstałem widzowie, że to środa, więc pewnie akurat w niedzielę może na samym wieczór tak naprawdę się załapię, ale to nie wiadomo, który tak naprawdę wrócę. Stwierdziłem, dobra, wypłata się zaraz zbliża, to widzowie można poświęcić dalej jeszcze dwie stówki, co to jest widzowie, no żartuję oczywiście, więc widzowie spróbujemy swoich sił i powiększymy widzowie opening, czy jak naprawdę widzowie opening za ponad 400 zł widzowie. Więc naprawdę widzowie warto, no i módlmy się widzowie, żeby wreszcie wypadło, bo no nie będę ukrywał, że ani widzowie jeden widzowie, no ja, sakiewka, jakby wyleciała sakiewka i ja bym się naprawdę widzowie cieszył. Ale dobra, nie myślmy widzowie o niedzieli, bo coś tam, coś tam. Okej, no dobra, 48 zaczarowań, okej, wydamy na mieczyk później, no problemo, no problemo. To się wykorzysta, to się widzowie wykorzysta, co nie? To się wykorzysta nie, bez najmniejszego problemu. O, pan It's Boss chyba otwiera też z tego. Zobaczymy, co mu wyleciało. Poka co wyleciało. Poka co wyleciało. Ty, co tu się dzieje? Ale heca. No ale pokazuj, co wyleciało, a nie ty. Ty się nawet nie pochwali, co nie? A, ja, a koksy, a to ja będę miał lepiej. Patrz, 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 patrz co mi leci, patrz co mi leci. Żartowałem, a nie lepiej, ja pie... Widzowie, dajcie łapeczkę w górę, dajcie łapkę w górę. Widzowie, jak dacie łapkę w górę, wyleci zarąbisty dropik. Widzowie, patrzcie tu, no proszę, jakiś jeden Excalibur albo jedna... No.
Ty, no widzowie, ja naprawdę nie mam farta do tych skrzynek, widzowie. No co to widzowie jest? Co to widzowie jest? No proszę, widzowie, sakieweczka, widzowie, sakieweczka. No Excalibur. Dlaczego nie? Dlaczego widzowie? No nie, naprawdę, ja coś czuję, widzowie, ja naprawdę, ja mam takiego niefarta do skrzynek, naprawdę. Ja w Minecrafcie mam tego niefarta do wszystkiego, naprawdę, i do skrzynek, i do zaczarowań, no po prostu, no i patrzcie, i 24, tak? 24. Uuu, sprzedałem sobie się bania za 63 tysiące, pokczamp. Dobra, widzowie, mamy połowę wykorzystanych i czy to mi się zwróciło? Nie, ogólnie strasznie nie. Dobra, widzowie, no co jak co, to jak co, widzowie, H2 na ście. O, może dobra, widzowie, szybki strzał, co wy na to? Ja pier... Dobra, widzowie, zostały 4 klucze, jestem załamany, naprawdę. Żałuję coraz bardziej, że kupiłem, ale dobra, widzowie, może po prostu ktoś z was ma większego farta. Ja na pewno, widzowie, nie, ja widzowie na pewno nie. No ale dobra, widzowie, obecnie wyleciała najlepsza elytra. Nie jest to tragicznie, ale to na pewno, widzowie, nawet w procencie, no bo może w procencie tak, nawet widzowie w połowie nie zwraca znaczy tego, co wydaje się. Naprawdę, widzowie, ani jedna sakiewka, nawet nie mówię o sakiewce, ale chociaż jeden Excalibur, no jakaś kukurydza, widzowie, nic naprawdę, o, była, widzowie, rozgotowana, a my dostajemy, widzowie, stak kurna refów. No za chwilę mi coś strzeli, naprawdę, widzowie, mi coś strzeli zaraz. To widzowie nawet już nie jest śmieszne, a może widzowie, o, włączę incognito, co nie, ej. Włączę incognito, to może widzowie serwer nie rozpozna, że ja to ja i widzowie zwiększy mi drop. Ej, ty, to ma sens, to ma... Ej, ty, dwa Excalibury pod rząd i mi wypada, co? Ja pierdo... Nie no, widzowie. Dwa Excalibury pod rząd, obok anarchiczna, widzowie, klata poziomu drugiego, a ja dostaję... Aaaa, beka, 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 wluj. Dobra, widzowie, i patrzcie, tu wypada mi... To widzowie nawet nie jest, zabawne, szczerze. Dobra, może mi ta siódemka wreszcie odda, widzowie, szczerze, to nawet widzowie nie jest zabawne. Wyłączam ten incognito, widzowie, bo jest jeszcze gorzej niż było przedtem. Ja nie wiedziałem, że da się jeszcze gorzej, ale tak, widzowie, da się jeszcze gorzej. Dobra, widzowie, zrobimy tak, może staniemy na tą skrzynkę, to będzie lepszy drop, widzowie. Ja już nie, naprawdę, szczerze, wtedy ich ostatnich 10 skrzyneczek, ostatnia była najlepsza. Szczerze, nie łudzę się w ogóle na to i wiem, że wypadnie tutaj gówno, bo ja mam takiego, ja mam takie szczęście po prostu. Patrzcie, patrzcie widzowie, jak się nie otwiera skrzyneczek. Patrzcie widzowie, jak się nie otwiera skrzyneczek. <gasps> Nie no. Seriously? Seriously? A widzowie, hasełko na dzisiejszy odcineczek będzie nie fart. Więc umieśćcie to widzowie jakoś ładnie w komentarzu, żeby nie było widać, co to jest hasło, okej? Takie zadanko. Więc piszcie to, jeżeli chcecie brać udział w konkursie. Przypominam, każdy stopeczek w górę równa się widzowie więcej do kolejnego konkursu. Powiem tak, szczerze, już chciałem się drzeć, że znowu ostatnia skrzynka i znowu tak gadam i znowu wypada coś dobrego, bo wtedy Elytra powiedziałem, że gówno już niczym, w ogóle, że coś wypadnie i myślałem, że tutaj wypadnie Excalibur.
To Jezus, by było cudownie po prostu. Wtedy by był ucieszony. No to wypada, widzowie, krata poziomu drugiego. No nie zwraca mi się to znowu ani trochę. No widzowie, po prostu ja po prostu, widzowie, szczęścia nie mam ani to trochę. No ale widzowie, nie ma problemu, wystawimy coś, chociaż zarobimy. No ale widzowie, niestety są to, no nie będę ukrywał, ale jakby to określić, grosze. Chyba tak to można, widzowie, dobrze nazwać. Dobra, widzowie, wystawimy to za 20 tysięcy, widzowie, 900 powinno zejść. No widzowie, obecnie to z tego openingu, no to dwa staki refów wypadło. Oje, widzowie. Ej, naprawdę się opłacało w sumie mi bardziej sprzedać te klucze. Ej, czemu ja to nie pomyślałem? Obecnie najtańszy, widzowie, kluczyk. Widzowie, obecnie najtańszy kluczyk. Taki do skrzynki, 4-5 tysięcy, ale pewnie stanie. No właśnie, 42. Od 40 równo, jest jakiś tutaj taniej, coś tysięcy. Mogą sprzedać, widzowie, za 400 tysięcy i kupić sobie tak naprawdę dwa Excalibury. No może nie dwa, ale no jeden i elytrę. Ech. A liczyłem na sakiewkę. Mogłem sprzedać te w sumie 20 kluczy i kupić sobie sakiewkę bez kitu. Miałem wtedy 800 ponad tysięcy. No cóż, raz pod wozem, raz na wozie tego. Idę się dalej płakać jak zwykle po każdym openingu.